Anioły, nasze dobre duchy. Konferencja przeznaczona na Dni Anielskie w Lanckoronie. Pierwszą modlitwą, która nauczyła mnie moja mama, to Aniele Boży, stróżu mój. I odmawiam ją bez mała codziennie przez 60 lat mojego życia. Nieco później babcia nauczyła mnie innej modlitwy. Anioł Pański. I znowu ją odmawiam codziennie, tym razem zaledwie przez 50 lat. Być może dlatego aniołowie zawsze byli mi bliscy. Nigdy też nie wątpiłem w ich obecność. Lubię sobie porozmawiać z moim aniołem. Pewnie teraz myślicie, są to raczej monologi. Może i tak. A jednak wydaje mi się, że dobre myśli, a czasem fajne pomysły, które mi wtedy przychodzą do głowy, są właśnie takimi podpowiedziami mojego anioła, najlepszego przyjaciela, jakiego mam. Choć na szczęście los mi innych przyjaciół także nie poskąpił. Dlatego ani chwili nie wahałem się, aby odpowiedzieć na prośbę poprowadzenia wykładu anielskiego w ramach festiwalu w Lanckoronie. Chociaż czas dla mnie teraz bardzo pracowity. I nie mam na zbyt wiele czasu, aby opracować ten temat tak, jak na to naprawdę zasługuje. Ale jest jak jest. Domyślam się, że wybrano mnie, abym poprowadził ten wykład bardziej jako historyk sztuki, a nie jako teolog. Zresztą nie wiem, świadomie nie zapytałem, aby nie ograniczać ani siebie, ani prezentacji, bo zdaję sobie doskonale sprawę, że mówiąc o aniołach, trudno mi będzie oderwać się od mojej wiary. To nie powinno być przeszkodą. Mam nadzieję, że dla wielu, którzy nie utożsamiają się z wiarą chrześcijan, istnienie aniołów należy do tych wyjątków, w które jeszcze wierzą. Albo przyjmują jako piękną i ważną dla naszej szarej codzienności fantazję, popartą kulturą minionych wieków. Zacznę więc od przypomnienia tego, co ksiądz Jan Twardowski powiedział. Anioł jest wciąż aktualny. Nie można się bez niego obejść. Nazywamy aniołem opatrznościowym matkę, która pomaga w domu. Zakochany nazywa aniołkiem swoją narzeczoną. Nazywamy dzieci aniołkami. Bez anioła nie możemy się obejść. Jest modlitwa, którą stale pamiętamy. Aniele Boży, stróżu mój.
I jest jak co roku anielski festiwal aniołów w Lanckoronie. Rzeczywiście, bez anioła nie możemy się obejść, zwłaszcza w ten grudniowy czas. To okres znakomity, aby mówić o aniołach. Z jednej strony Adwent i czas oczekiwania na drugie przyjście Chrystusa wraz z całym widocznym zastępem niebios na końcu czasów. Z drugiej strony czas oczekiwania na przyjścia Dzieciątka Jezus. Ale zanim na końcu miesiąca dokona się to Boże Narodzenie, mamy jeszcze świętego Mikołaja, któremu również towarzyszą aniołowie, pomagając mu nieść dla dzieci prezenty. A 2 tygodnie później pasterka, która wspomina aniołów zwiastujących ubogim pasterzom dobrą nowinę o narodzeniu się dzieciątka, który będzie królem nad Izraelem. Bożemu Narodzeniu na chrześcijańskich obrazach niemal zawsze towarzyszą aniołowie, radując się z narodzin swego Pana, czasem pięknie grając. Również radują się dzieci, nie tylko ubieraniem choinki i wigilijną wieczerzą, ale i czekając na aniołka, który podrzuci im kominem albo pod choinkę bożonarodzeniowe prezenty. Miał rację ksiądz Jan. Bez anioła nie możemy się obejść, zwłaszcza w te grudniowe wieczory. I mieszkańcy Lanckorony również o tym wiedzą. Mają przecież swojego anioła w miasteczku. Pomówmy zatem o aniołach. A mówiąc o nich, sięgać będziemy po najwybitniejszych mistrzów malarstwa. Bo większość z nich przynajmniej raz w życiu namalowała anioła, jeśli nie jako temat główny, to jego element poboczny. Tak właśnie przedstawił archanioła Rafała Rembrandt van Rijn w nawiązaniu do księgi Tobiasza ze Starego Testamentu. Ale mówiąc o aniołach, nadal często będziemy sięgać po obrazki mocno przesłodzone i anonimowe ze swej natury, choć niekiedy namalowane przez dobrych malarzy, ale świadomie wchodzących na obszar kiczu po to, aby przedstawić aniołka takiego, który sprawiłby radość małemu dziecku. I nie tylko. Któż z nas od czasu do czasu nie lubi kiczu, czyli słodyczy w sztuce? Wszak święta bożonarodzeniowe szczególnie hołdują tej estetyce.
Aniołowie należą do sfery wiary. Jedni w ich istnienie wierzą, nawet doświadczają ich działania, inni nie wierzą i traktują jako mało szkodliwą bajkę. Bo przecież, jak mówią, ich istnienia nie można udowodnić. Oczywiście, że nie można. Gdy coś można udowodnić, jest już domeną wiedzy, a nie wiary. Czym innym jest wiedza, czymś innym jest wiara. Ludzie głęboko wierzący często mówią o istnieniu rzeczywistości, którą można doświadczyć jedynie dzięki wierze. Ci, którzy odrzucają wiarę, te rzeczywistości uważają jedynie za zjawisko kulturowe. Jednak trudno nie przyznać racji ludziom wierzącym w istnienie aniołów, dobrych i złych duchów, którzy mówią o tym, że wszystkie rzeczywistości nadprzyrodzone nie można badać tym, co jest ze sfery świata przyrodzonego. Mierniki materialne mogą mierzyć tylko materię. Istoty duchowe można poznać tylko naszą duszą. To, że czegoś nie można dotknąć, zmierzyć, zbadać, wcale nie znaczy, że nie istnieje. Tak jest z istotą Boga i całą sferą istnienia duchów. Czym zatem są anioły? Według wierzeń są istotami, które pośredniczą między Bogiem i ludźmi. Po raz pierwszy pojawiły się w pierwszych rozdziałach Biblii, w Księdze Rodzaju, opowiadających dzieje pierwszych rodziców Adama i Ewy. Z późniejszej tradycji biblijnej dowiadujemy się, że aniołowie zostali stworzeni przez Boga jeszcze przed stworzeniem świata. O aniołach też mówi ostatni rozdział Biblii, należący do Apokalipsy świętego Jana, w którym jest zaznaczone, że Bóg wysłał anioła, by sługom swoim ukazać, co musi stać się niebawem. W jednym z wywiadów przeczytałem, że słowo anioł pojawia się w Biblii ponad 300 razy. Więc zaprzeczać istnieniu aniołów znaczy tyle, co wyrwać z Biblii co drugą stronę.
Tak więc od początku do końca objawienia występuje postać anioła i należy do podstaw chrześcijańskiej wiary. Ale nie tylko. Chociaż anioły, jakie znamy, związane są przede wszystkim z wielkimi religiami monoteistycznymi, czyli judaizmem, chrześcijaństwem i islamem, to jednak w zbliżonej postaci pojawiają się również w religiach staroirańskich, ale także w większości kultur i religii istnieją ich odpowiedniki, choć nie zawsze przybierają postać, z jaką jesteśmy oswojeni. W innych zaś podobieństwo do naszych aniołów jest wręcz łudzące, jak choćby przedstawienie bogini Fortuny namalowane na jednej ze ścian domów w Pompejach. Skrzydlate duchy występowały również w dawnych religiach pogańskich Europy, jako tak zwane wróżki, czyli duchy natury. Były to magiczne, skrzydlate stworzenia przypominające maleńkich ludzi, obdarzone potężną mocą, których zazwyczaj się obawiano. Bo choć mogły być dobre, to jednak o wiele częściej były złośliwe w stosunku do ludzi, zwłaszcza tych, którzy naruszali lub niszczyli ich obszar przebywania. Pięknie owe wróżki przedstawił na swym słynnym w Szwecji obrazie August Malmström. Można więc powiedzieć, że wiara w istnienie duchów przypominających nasze anioły istniała niemal od początków istnienia ludzkości. Ale wróćmy do aniołów naszej chrześcijańskiej tradycji i postawmy to chyba pierwsze pytanie, jakie stawia sobie artysta tworzący anioły. Jak wygląda anioł? Obraz Marka Chagalla Wizja przedstawia młodego malarza siedzącego przy sztalugach, którego odwiedza anioł. Obrazy Chagalla często były inspirowane jego snami. Ale o powstaniu tego obrazu sam autor powiedział, że nie tyle jest to namalowany kolejny jego sen, ale jak głosi jego tytuł, była to wizja. Anioł ukazał mu się bowiem jakby w oknie, przez które, jak mówi, mogłem odlecieć do innego świata. Na tym obrazie anioł jest biały i ma skrzydła. Poza tym niewiele widać więcej szczegółów, bo tak najczęściej jest z wizjami. Inni malarze przedstawiają anioła bardzo często jako piękną kobietę, ubraną na biało i koniecznie ze skrzydłami. Dlaczego koniecznie ze skrzydłami? Ano, akurat niekoniecznie, tylko tak jakoś się zafiksowaliśmy.
Biblia, mówiąc o objawiających się człowiekowi aniołach, przedstawia ich jako mężów ubranych bardzo często w lśniące białe szaty. Jak to widzimy na przedstawieniu Jamesa Tissota opowiadającym o odwiedzinach Abrahama przez trzech aniołów. Tak też jest i w innych objawieniach biblijnych. Kiedy w okresie sędziów anioł objawia się żonie Manocha, zapowiadając narodziny Samsona, to ona opisuje go mężowi w ten sposób: przyszedł do mnie mąż Boży, którego oblicze było jakby obliczem anioła Bożego, pełne dostojeństwa. Nic więcej i aż tyle. Po jakimś czasie przyszedł anioł ponownie, nie tylko do żony, ale i do samego Manoacha, aby powiedzieć więcej szczegółów dotyczących narodzin ich dziecka. Kiedy wraz z aniołem małżonkowie składali Bogu ofiarę dziękczynną za obietnicę syna, jak podaje Księga Sędziów, Manoach i jego żona patrzyli, gdy płomień unosił się z ołtarza ku niebu. Anioł Pana wstąpił w płomień ołtarza, a Manoach i jego żona, widząc to, padli twarzą na ziemię. Odtąd nie ukazał się już więcej anioł Pana Manoachowi i jego żonie. Święty Łukasz w Dziejach Apostolskich, opisujących w niebo wstąpienie Pańskie, pisze, że kiedy uczniowie nadal wpatrywali się uporczywo w niebo, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie galilejscy, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty do was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. W Biblii, gdy aniołowie ukazują się ludziom, aby przekazać im posłanie Boga, przyjmują ludzką postać. Ubrani są w szaty podobnie do tych, jakie ludzie noszą w owych czasach, aby nie przestraszyć tych, którzy na nich patrzeć będą. Lecz objawiający się anioł, choć wydaje się naturalny, to jest to zawsze postać wyróżniająca się, zawsze niezwykła, czasem o lśniących lub białych szatach i zawsze o obliczu pełnym dostojeństwa. Są to niezwykle piękni mężowie. Księga Rodzaju opowiada o tym, jak dwaj aniołowie udali się do domu Lota, mieszkającego z żoną i dwiema córkami w Sodomie.
Ci aniołowie byli mężami o tak pięknym wyglądzie, że choć u jednych wzbudzał on szacunek, to u innych pożądanie. Mieszkańcy Sodomy zażądali bowiem od Lota, aby wyprowadził ich do nich, aby mogli z nimi poswawolić. Aniołowie opisani w Biblii byli więc mężami wyróżniającymi się ubiorem i urodą. Nie ma tu żadnej jednak wzmianki o skrzydłach. To, że w pierwotnych wyobrażeniach aniołów przez Izraelitów nie było skrzydlatych istot, najlepiej świadczy wizja patriarchy Jakuba z Betel. W Księdze Rodzaju czytamy: we śnie ujrzał drabinę opartą na ziemi, sięgającą swym wierzchołkiem nieba, oraz aniołów bożych, którzy wchodzili w górę i schodzili na dół. Gdyby aniołowie mieli skrzydła, po co im byłaby potrzebna drabina lub schody do nieba, jak to inni tłumaczą ten fragment Księgi Rodzaju? Podobnie chrześcijanie pierwszych wieków także przedstawiali początkowo aniołów bez skrzydeł, jak to widać na przedstawieniu choćby drabiny Jakubowej na jednym z malowideł z początku IV wieku. Aniołowie z katakumb przy Via Latina w Rzymie wyglądają jak uprzejmi panowie zabawiający się chodzeniem tam i z powrotem po drabinie. To chodzenie w górę i w dół ma jednak uzasadnienie teologiczne. Służy jako symbol dwóch modeli życia chrześcijańskiego. Czynnego, reprezentowanego przez anioła wychodzącego na górę, i kontemplacyjnego, który miał symbolizować anioł schodzący z góry, pokazując w ten sposób człowiekowi drogę do Boga. Aniołowie na freskach z katakumb przy Via Latina w Rzymie są jednym z pierwszych malowideł, na którym występują posłańcy Boga w sztuce chrześcijańskiej. Zostali tu przedstawieni bez skrzydeł, w czym zaznacza się nie tylko wpływ opisów starotestamentalnych, o których wspomnieliśmy już wcześniej, ale i chęć zachowania czystości swojej wiary. Pierwszym chrześcijanom w czasach dominacji religii pogańskiej, w okresie tzw. prześladowań, nie przedstawiających aniołów ze skrzydłami, chodziło o to, Aby uniknąć podobieństwa do skrzydlatych bóstw pogańskich, takich jak choćby znanego z grobów etruskich boga śmierci Charuna, albo do rzymskich żeńskich bóstw, takich jak choćby znana bogini Nike i Fortuna, których przedstawienia były bardzo podobne do późniejszych chrześcijańskich aniołów, które przecież w bardzo podobnej formie zaczęły pojawiać się na szeroką skalę jeszcze pod koniec Cesarstwa Rzymskiego, jednak po edykcie mediolańskim, kiedy religie pogańskie nie odgrywały już w Europie aż tak ważnej roli. Skrzydlate anioły spotykamy już w połowie V wieku na cesarskich mozaikach w Rawennie. Jak choćby tutaj w przedstawionej mozaice z kościoła San Apollinare Nuovo w Rawennie, ukazującej scenę Chrystusowej przypowieści o sądzie ostatecznym, gdzie kozły zostają oddzielone od owiec. Natomiast już od wczesnego średniowiecza trudno znaleźć anioła przedstawionego bez skrzydeł. Skąd takie odejście na pierwszy rzut oka wydawałoby się niezgodne z Biblią? Musimy pamiętać, że objawienie Boże dotyczy przede wszystkim zagadnień zbawczych człowieka i nie zawiera opisów zewnętrznych postaci w nich występujących. Dotyczy to także i aniołów. Biblia bardziej skupia się na zadaniach i naturze owych świętych duchów. Jeżeli z uwagą zaś czytamy Biblię, to znajdujemy tam także nawiązania do anielskich skrzydeł. Przypomina o tym piękny obraz Daniela Gerhartza W cieniu Twych skrzydeł, który nie wiadomo, czy przedstawia człowieka, czy anioła. Jest bowiem ilustracją do Psalmu 17, w którym czytamy: Okaż cud swojej wielkiej miłości, Zbawco tych, co chronią się przed wrogami pod Twoją prawicą. Strzeż mnie jak źrenicy oka, ukryj mnie w cieniu Twych skrzydeł. Ale obraz jest także ilustracją do Psalmu 91, w którym czytamy: On okryje cię swoimi piórami i pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie. A jego wierność będzie twoją tarczą i puklerzem.
Daniel Gerhartz wydaje się mówić przez ten obraz, że kiedy ci jest naprawdę źle, kiedy przeżywasz trudności lub żałobę, tak naprawdę nie jesteś sam. Jest obok ciebie twój anioł stróż, którego skrzydła opiekuńcze możesz poczuć. I jest wiernie czekający Bóg, aby cię przyjąć i schronić w swojej miłości i mocy.